Cześć, dziś pokażę Wam, do czego może służyć prawy Alt. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips. Jest wtorek, godzina osiemnasta, startujemy. Dziś pokażę Wam, do czego może służyć prawy Alt. Jest to klawisz znany naprawdę chyba wszystkim, którzy korzystają z Windowsa. Na Macu byłoby to chyba Option, jeśli dobrze kojarzę. W każdym razie wiemy generalnie, jak to wygląda. Kiedy pracujemy przy komputerze, robiąc cokolwiek, trzymając w prawej ręce mysz, lewa ręka zmierza bardziej do lewej strony klawiatury, więc częściej jakieś skróty klawiszowe i tym podobne rzeczy w programach są przypisane właśnie po tej stronie klawiatury. Natomiast w F L Studio wykorzystano również przycisk prawego altu i to wykorzystano w sposób, wydaje mi się, dosyć ciekawy, bo jeżeli sobie wejdziemy, moi drodzy, tutaj na przykład na piano roll i przytrzymamy sobie prawy alt właśnie, to nasza myszka, nasz lewy przycisk myszy zamienia się tak naprawdę w narzędzie wyciszania. Jeżeli chcemy to zrobić, to możemy zrobić to bardzo prosto i nawet nie musimy się jakoś specjalnie z tym męczyć. Tak jak widzicie, ten prawy alt naprawdę zdaje egzamin. Także tak jak widzicie, jeżeli wejdziemy sobie nawet w takie krótsze nuty i przytrzymamy sobie, moi drodzy, prawy alt, to faktycznie możemy to sobie wyciszyć. Jeżeli wejdziemy na playlistę i wrzucimy sobie taki pattern na playlistę właśnie, przytrzymując prawy alt, również możemy wyci- wyciszać poszczególne elementy naszego aranżu. Także dla tych, którzy będą o tym pamiętać i będą korzystać z funkcji wyciszania, jak najbardziej polecam. Bardzo poręczna funkcja pod tym oto prawym altem została zaszyta. Dajcie znać, co wy myślicie, czy będzie to przydatne, czy też może nie, a może już korzystaliście z tej funkcji. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A z mojej strony na dziś to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i cześć!
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.